Dzień dobry. Dzień dobry. Witam wszystkich. Z tej strony Patryk z kanału Castle Story Polska. Cieszę się, że znowu was słyszę, widzę i odczuwam w komentarzach, razem z Dawidem oczywiście. Aczkolwiek wiem, że wszyscy oczekiwali tego odcinku i wszyscy chcieli go bardzo widzieć i wysłuchać mojego monologu kolejnego, który będzie znowu nudny i znowu, proszę Państwa, Państwu się będzie on nudzić po piętnastu minutach. Ale tak wracając, uszczuplając, witam Was, Patryk z tej strony. I witam Was w odcinku, który się ukazuje po trzech miesiącach przerwy, czy tam dwóch. Jak wczoraj widzieliście, był kolejny odcinek, ale on był taki informacyjny, który zmieniał trochę postać rzeczy, która tutaj się zmieniało, ten pasek narzędzi. Ogólnie jak się klikało prawym, to a teraz jak się klika prawym, to nic się nie dzieje. Tak więc y, witam Was, y, to jest y, odcinek pierwszy drugiej serii, oczywiście. Bo pierwsza seria już cała poszła, napisałem ładny koniec, końcowy napis zrobiłem ładny. Wszyscy się chyba cieszyli z tego, dostaliście ten napis na Facebooku chyba tylko. Ale ci co chcieli, to dostali na Facebooku, ci co nie chcieli, to zapraszam na Facebooka. Tam oczywiście linki zawsze znajdują się poniżej, które są potrzebne do tego, aby dołączyć do naszej wspólnoty na Facebooku. Nie tyle co wspólnoty, co naszego fanpage'a na Facebooku. Pewnie zastanawiacie się, czemu tak długo odcinka nie było. Przecież y, kiedy to zaczęliśmy tą serię? Bym musiał sięgnąć w pamięci gdzieś koło listopad, grudzień. Nie, grudzień chyba. Koniec grudnia, środ-, połowa grudnia ten skończyliśmy y, pierwszą serię Castle Story tam na zwykłej prototyp-, prototypowej wyspie. Potem poprosiliśmy o mapę jakąś i dostaliśmy tą mapę, którą opisałem kiedy? Jakiś miesiąc temu? Półtorej, tak coś koło tego. I od tamtej pory przestaliśmy nagrywać, ponieważ jak to studenci, to mają sesję. Jako że budownictwo, to sesja jest zacnie trudna i ogólnie zawsze ten, zawsze są problemy z sesją, ale udało się, wszyscy są szczęśliwi. <coughs> Przepraszam, trochę kaszel. Tak. I jeszcze z innego powodu trochę przestałem nagrywać, ponieważ dzisiaj zacząłem nagrywać dziesięć minut temu i proszę bardzo, po siedmiu minutach crash. Boom. I człowiek się wkurzył, ale postanowiłem jeszcze raz spróbować cieszyć się razem z wami tym y, jakże pięknym dniem niedzielnym, y, przed południem, nie, po południu już jest, już jest czternasta u mnie, więc pewnie dostaniecie ten odcinek koło piętnastej, piętnastej trzydzieści możliwe. Miał być live dzisiaj, ale chyba się nie wyrobię z live'em, więc będzie odcinek.
Ponieważ będę live'ować ten inne, inną, inną rzecz, Trackmanię, ale Trackmania to jest zło ogólnie, bo tam się liczą setne sekundy, nie to co tutaj w grze. Spokojnie można pogadać, pouśmiechać się z wami, pocieszyć się, że nowa seria. Znaczy nowa seria, no seria zapowiadana, tak. Wiem, wiem, długa przerwa, nie krzyczcie po mnie. Tak. Ehm, co to jest? Tak, tutaj mam hobbitów. Hobbitów, hobbitów. Tutaj trochę mi nie wyszło to, ale tego bardziej, inaczej się tego nie dało zrobić, niestety. Trochę krzywo jest, przymkniecie na to oko. No tak. Dobrze, ktoś mi tam pisał w komentarzach, że, że jeżeli zacznę coś robić, to zniszczę ten, zniszczę ogólnie, ogólnie zniszczę wygląd tej mapki, tak, ponieważ, a, tutaj jest tak pięknie, piękne, płaskie przestrzenie, super to wygląda. No więc postanowiłem, jak to ten, jak to, jak najłatwiej ukryć kopalnię. No, wrzucić ją pod ziemię po prostu. No i tak, tak, tak też zrobiłem, jak widzicie, kopalnię mam pod ziemią. I mam nadzieję, że aż tak bardzo nie psuję tego efektu w Hobbitowie. Hobbitotronie, czy jak to tam się nazywało, tak. No. Yy, tak, to tu tak wygląda na razie. Do Hobbitów też dorzuciłem trochę wydłużone mieszkanka, w których mogą sobie żyć i urzędować ogólnie tak. A ten tu ma ekonomiczne pomieszczenie, bo nie zapłacił czynszu za budowę. Dobrze. Na razie tyle z tego. Tutaj buduję Green Dragon Pub. Chyba. Chyba tak się nazywał Green Dragon Pub. On znajduje się, on, on jest ten. On jest działającym pubem w, na Nowej Zelandii chyba. Tak, bo tam kręcili Hobbita i, i Władcę Pierścieni. Ale ja robię tą odchudzoną wersję tego Green Dragon, która została pokazana w Władcy Pierścieni. Ponieważ y, ta duża wersja była zbyt obszerna, żeby zmieścić ją tutaj na takim kawałku. I zbyt kłopotliwa do budowy oczywiście, były tam toalety jeszcze, ale jak znajdziecie ten grubości ścian, by musiał uwzględnić materiały budowlane, bo kto buduje dach y, z cegieł? W sumie z dachówki jest, ale dachówka to nie cegły, dachówka to dachówka. Ha. Takie fajne bajery przemyślenia moje. Dobra, kolejny ziom do budowy. Albo do kopalni cię wyślę. No, ty pójdziesz do kopalni, ziom. Kopać mi tam. Dobrze. Tak, yy, ty, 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 mówiłem, że czemu nie było odcinków. Jeszcze o konkursie, tak. Konkurs to była jedna wielka lipa. Dokładnie. Pewnie też tak myślicie, że konkurs to była jedna wielka lipa. I wielki niewypał i wielkie niepowodzenie. Wybaczam. Wybaczam. Wybacz. Wy powinniście mi wybaczyć, ja nie, ja nie. Ja. Wy powinniście wybaczyć nam za taki epny konkurs. Znaczy epny, no, głupi. Że się tak wyrażę.
Bo kto nie ma ten znajomych na YouTubie, ten nie ma ten, nie ma szans na konkursie. A to musi być jakaś e, wartość twórcza, coś tworzyć e, własnego na YouTubie, nie na YouTubie, tylko na przykład jakiś artysta czy inny grafik by na przykład coś mógł zrobić, jakieś logo, coś na Facebooka, coś w tym stylu. No i tak by można było to zrobić. No ale poszliśmy w złą stronę, zauważyliśmy to po bardzo nieprzyjemnych komentarzach, które były tam na odcinku. Ale cóż. Zrobimy inny konkurs, ponieważ teoretycznie, w teorii tylko, za miesiąc wychodzi wersja prototypowa albo beta. Tak teoretycznie. Nic o tym nie wiadomo jeszcze, ale prawdopodobnie będzie wychodzić. Będzie w trakcie wychodzenia, tak. No, ale nic o tym nigdy nie wiadomo. Więc na razie nic nie mówię, nie zapeszam i, i na razie tylko, tylko cieszmy się, że w ogóle coś będzie. Więc no, tak, tak, ten... Ja nie wiem, z Dawidem jeszcze będziemy musieli porozmawiać o tym, jak ten, jak, jaki konkurs zrobić, czy jakiś grafik, czy jakieś rymowanka, czy jakieś, nie wiem co, jakieś, jakieś, jakieś... Musicie nam podpowiedzieć, co możecie zrobić, żeby wszyscy, większość chociaż, większość z półtorej tysiąca, z czego jesteśmy bardzo dumni, już nas śledzi na YouTubie. Ostatnio świętowaliśmy tysiąc, a już jest półtorej tysiąca. To bardzo, bardzo fajnie. I tak, co tam mówiłem? No, że po, podrzucić nam propozycję budowy, budowy, nie budowy, tylko yy, konkursu jakiegoś, żeby to nie wychodziło tak, że tylko garstka może to zrobić, żeby większość mogła to zrobić. Dokładnie. Ponieważ jakby garstka to robiła, to, to już są ten, już są... Auto, z automatu już wiedzą, że mają osiemdziesiąt procent szans, że dostaną coś. Tak. A te coś to może będzie wersja już beta Castle Story. I oczywiście jak wyjdzie beta i jakby wyjdzie multiplayer, to będzie super. To oczywiście będziemy starać się zrobić jakiś serwer. Dawid Informatyka to spokojnie, to on to zrobi. Tak, tak to zrobi, tak szybko to zrobi i ogarnie ten serwer. I będziemy sobie wspólnie grać, budować i, i, i będziemy się cieszyć. Ale w międzyczasie nie, nie napalajmy się tak na ten, na, na te serwery, bo to jeszcze nic nie wiadomo. Castle Story po dwóch miesiącach wprowadziło dość spore zmiany. Teraz muszą nam je rozesłać. Tym, co kupili wersję prototypową. Rozesłać te zmiany, to czyli to, co widzieliście w wczorajszym odcinku, to, co z Dawidem wrzuciliśmy, tutaj ten pasek się ogólnie tak całkowicie zmienił.
Co jeszcze było zmiany? No zmiany, że jak się wciskało prawy przycisk myszy, to było szybkie menu takie. Nie to tylko, tylko było inne takie menu. Co musi Brickton zrobić, żeby było fajnie? Tak. To jest Green Dragon, jak już nie wspominałem albo wspominałem, bo wyszedłem z wprawy w, w komentarzu tego, co buduję. Tak, i musicie mi to wybaczyć znowu. Wybaczycie, nie? Ostatnio w tamtej poprzedniej serii nie dokończyłem dachu, bo tamten budynek dla tych, dla Delm był zabójczo duży, więc ciężko było budować ten dach. Zapiszę sobie, pozwolicie, nie? Dziękuję. Op, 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 kopalnia, dobrze. To to będziemy kończyć. To się skończy ładnie. Potem za co mam się zabrać? Napiszcie potem, za co mam się zabrać, żeby było ten dość ciekawy. No i by się przydała jakaś ściana osłonowa, żeby nam nie ten... Tu się zrobi jakoś ten. Bo tutaj nie. To jest na tej linii. No nawet z jeden za mało. Bo jeszcze ze dwa, trzy bym musiał dać. Ewentualnie do tyle. Tutaj ściana taka. I w tą stronę ściana i potem tutaj dach. Tak jak wyjdzie ten. Wyjdzie kalenica, czyli najwyższy punkt na dachu. Jak macie dach. No, macie dach. Macie sobie najwyższy punkt na dachu. No, no to to jest kalenica. I z kalenicy pokazuje się, gdzie są spadki tego, spadki dachu. Gdzie woda będzie spływać z dachu. Ponieważ jak wiecie albo nie wiecie, to z dachu musi być odprowadzenie wody. Może być na zewnątrz albo do wewnątrz dachu. Do wewnątrz e, to są takie fajne dachy, które, no, które rynny prowadzą się przez budynek, tak śmiesznie trochę, ale to, to jest szczególnie potrzebne do tych, do zielonych dachów. <laughs> Tak, nie wiecie, o czym mówię, ale spoko. <coughs> Jak ktoś pójdzie na budownictwo, przepraszam bardzo znowu, jak ktoś pójdzie na budownictwo i architekturę, to zobaczy. Tak. Hehehe. No i tak sobie budujemy sobie spokojnie. To wczoraj kończyłem posadzkę. To już mówiłem chyba, albo nie mówiłem, albo w tym poprzednim co się skraszowało, to mówiłem. Ech, hańba. Castle Story to zło. Ale najlepsza gra, ale zło. No ile będzie ten? Jeszcze ze dwa klocki pewnie się da. I powinno być już koniec. Powinien być już koniec. Nie powinno, tylko powinien być już koniec. Ale jak widzicie albo nie widzicie, to jest bieda w cegły. Tu jest bieda w cegły. Ludzie oczekują za cegłami. Tak. I tu już powinna być chyba połowa. No chyba, że do tego połowa. Nie. Jeszcze jeden i powinna być połowa.
Tu, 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 tu. Oj, lag był lekki, ale nic z tego, nie będzie crasha. Dobra. To na razie niech sobie to wybuduję, a ja znowu sobie poględzę do was. Ty, a ludzi mi przybyło do kopalni, ziomy. Mają tu gdzie jeszcze kopać? W tą stronę się rozszerzy. To można pewnie jeden jeszcze. Tu nie mogę w dół kopać, kurczę. Ciekawe czemu. No, teraz mogę. Tu, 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 tu. No chodź tu. Na dół, na dół, na dół. Dobra. Okej, jeszcze jeden na dół. Ma, jeszcze jeden na dół i tam się powiększy to. Tak, tak i tutaj. No i to jest razem. Tutaj jest za mało na dół, ale na razie się nie bawię. Się powiększy, powiększy, jak daleko. A, tutaj jeszcze daleko jest. No niestety, ale będę musiał takie kopalnie robić pod ziemią. Bo innego wyjścia nie ma, żeby ogarnąć tyle kamienia, co mi jest potrzebne do budowy ogólnie wszystkiego. Oj, a tu już jest ten koniec ściany. Tak, tu już jest końcówka ściany, więc będę musiał w tamtą stronę ekspandować. Ale spoko. Na, na razie to mi wykopią, tu mi budują dalej. Jestem z tego bardzo dumny, że mi budują. I tak, nie wiem. Chcecie jeszcze coś słuchać ode mnie, czy nie chcecie, bo już będę kończyć. Bim jest, wszyscy są. Gogla mi w poprzedniej wersji mapy wrzuciło, ale niestety jak znać życie, to był crash i, i dziękuję, dobranoc, papa Google. Google. Żeby było poprawnie po angielsku. Google. Te. Dobra, wybudują mi to i będę kończyć. Patrzcie, jaka dostawa kamienia idzie. Idzie armia kamienia. Produkować mi delmy. W tych beczkach delma powstaje. No. Ale nie chcą mi produkować. Kurczę, ale przestój zrobili. Ktoś zrobił przestój, patrzcie, ile cegieł jest. Ile tu jest? Ile tu jest? Ile? Zero. Ja chcę jednego bricktona jeszcze. Dobra, no to co? To skończę ten poziom i będziemy kończyć. Ja tu dokończę ten tutaj, ten. Ile dokończę? Dokończę robić dach z tej strony i potem zobaczymy się pewnie potem na odcinku, jak będziemy kończyć tą część, tak.
Tutaj się zrobi ten, w tą stronę dach i będzie zacnie. Tak też myślę, że tak zrobię. U was też śniegu jest tyle? Bo u mnie trochę śniegu jest. No, budować mi to. Zapomniałem, że jednego wejścia się nigdy nie robi, bo to przeważnie się blokują delmy. Tu, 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 tu. O, no i tutaj ten. Tutaj będzie gdzieś połowa. Jak nie będzie połowy, to się zbuduje coś innego tutaj jeszcze. I potem będę ściany robić tak wysokie. Kurczę, ze ścianami będzie zabawa. Ale przynajmniej szalona Madzia pomyślała, żeby zostawić mi dość sporo lasów. Bo widziała, że lubię lasy. Niszczyć i karczować lasy. Ojejku, ścina się. A z tym będą tutaj potem jaja. To będą naprawdę wielkie jaja, żeby to wybudować. Jak również wieżę w Mordorze. Też będzie ciężko wybudować tutaj. A tutaj nie wiem, czy ten. Bo jeszcze była ta druga warownia, nie? Była ta. Minas Mor... Była jeszcze druga warownia, nie? Tutaj ten, tam będą jaja też do budowy. Trochę za daleko się odsunąłem, przepraszam. Pewnie żeście mnie nic nie słyszeli. Ojejku, hańba, hańba mi. Dobra, ale tak, to tam będzie... Tu będzie Minas Tirith, tak? Tu będzie Mordor i tu jeszcze była ta warownia śmieszna, ta Minas Morgul chyba. Jak się mylę, to mnie poprawcie, bo tutaj ten... Co oni z tego mostu szli, a tu oni szli potem na tego. Tędy szli do wulkanu i potem do wulkanu weszli i, i wrzucili ten pierścień, ale, ale ten nie chciał rzucić tego pierścienia, ponieważ się bał rzucić ten pierścień, nie? Bo on się przywiązał do niego. W sumie przywiązał emocjonalnie. No to tak więc dobra. Wybudowali to, co mieli wybudować. Skończyli to, co mieli budować. Tyle, co wam chciałem pokazać. Jestem na tym etapie. Jak chcecie więcej odcinków, to liczę na wasze poparcie, czyli łapka w górę, jakiś komentarz pozytywny, negatywny, ujemny, dodatni, neutralny. Jakiś post na Facebooku oczywiście też się znajdzie, ponieważ tam zawsze sobie żartujemy ze wszystkich i ze wszystkiego. Oczywiście ja jestem w miarę możliwości na Facebooku, więc jeżeli, jeżeli chcecie o czymś porozmawiać i zadać pytanie i nie odpisuję wam na YouTubie, to zapraszam na Facebooka oczywiście. Linki znajdują się poniżej, tam gdzieś niżej, tam, ten, tam niżej. Oczywiście tam obok tego są gdzieś łapki w górę, łapki w dół też są.
No i co? I to będzie wszystko. Na razie. To dopiero moje ten, moje, mój filmik pierwszy w tym roku, więc proszę nie narzekać zbytnio na ten, na jakość, na, na dźwięki i ogólnie na moje, moje podejście do tematu, który jest związany z Castle Story. Dobrze. To jeszcze raz dziękuję za uwagę. Trochę krótki odcinek, ale spoko. No, dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Hej, hej, buziaki. Hej, hej, pa.